Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym niezwykłym wynalazku, dzięki któremu każdy z nas potrafi odpowiedzieć na pytanie, która godzina? Najstarszym znanym ludzkości zegarem jest zegar słoneczny, ale niestety dość ciężko nosiło się go na ręku, no i niezbyt precyzyjnie działał w nocy. Nie działał. Poza tym, zanim ludzie odkryli, że słońce to nie Bóg, tylko po prostu taka duża płonąca gwiazda, nie do końca potrafili dokładnie określić czas. Wiecie, kupowali bilety do kina na dwudziestą i potem pół dnia się spierali, czy ten cień na pewno pokazuje dziewiętnastą, czy może dziewiętnastą piętnaście? Zresztą kina miały identyczny problem, więc film wyświetlano dopiero wtedy, kiedy wszyscy łaskawie zjawili się w jaskini. No co, kiedyś nie było multikin z dwudziestoma restauracjami, kiedyś Ojca Chrzestnego oglądało się w jaskini, na projektorze. A jak ktoś potrafił na czymś grać, to robił soundtrack. Nieważne. Ważne jest to, że w siedemset dwudziestym czwartym roku pan Liang Lingzan, oczywiście Chińczyk, tylko Chińczycy wymyślają takie urocze imiona i nazwiska, Yang Zhang Zhang, zbudował zegar mechaniczny. Od tamtej pory ludzie robili wszystko, żeby jeszcze bardziej precyzyjnie określać czas co do sekundy, jakby na złość wszystkim przedstawicielom gatunku Homo sapiens lubiącym się spóźniać. W czasach określania godziny za pomocą słońca przychodzili do pracy dwie godziny później i szef nie mógł nawet trochę sobie powrzeszczeć, bo też był zdeczka zacofanym jegomościem i czasu określać nie umiał. A Rolexy na nadgarstkach szefów pojawiły się dużo, dużo później. Hitem dwudziestego pierwszego wieku jest zegar pulsarowy, wykorzystujący impulsy promieniowania elektromagnetycznego, gwiazdy neutronowej, no i dzięki tym wszystkim mądrym wyrazom możemy naprawdę zajebiście precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie o godzinę. Przepraszam, ma pan zegarek? Tak, mam najnowszego pulsara. Jest czternasta trzydzieści jeden, czternaście sekund, osiem milisekund, a nie, przepraszam. Jest czternasta trzydzieści jeden, szesnaście sekund, dwie milisekundy? A nie, przepraszam, jest czternasta trzydzieści jeden, osiemnaście sekund. Dobra, panie, ja nie mam czasu na... Czas. O wynalezieniu koncepcji ironii porozmawiamy jutro, bo jest to zdecydowanie największe osiągnięcie ludzkości od czasu zbudowania drapaczki po plecach. Zegar słoneczny, mechaniczny i pulsarowy przedstawił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk. Jak zawsze punktualnie o szesnastej czterdzieści pięć zero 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 milisekund.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym niezwykłym wynalazku, z którego niestety zupełnie nie potrafię korzystać, bo nie dołącza się do niego instrukcji obsługi. Przed wami ironia. Co to jest ta ironia? Aby możliwie szybko i skutecznie wyjaśnić to pojęcie, przytoczę może dziewiąty wiek i pewnego Chińczyka, który wymyślił proch strzelniczy i nie byłoby w tym nic zdrożnego, gdyby nie fakt, że poszukiwał bardziej eliksiru na nieśmiertelność. Jestem pewien, że od dziewiątego wieku ironię tego zdarzenia docenił każdy, kto konał w jakiejś bezsensownej wojnie z trzema kulami w głowie. Ironią również byłaby sytuacja, w której człowiek z trzema kulami w głowie chwilę wcześniej zdejmuje hełm, bo mu ogranicza widoczność.
Hitem ironii historycznej była pierwsza wojna światowa, nazywana na początku, cytuję, wojną, która zakończy wszystkie wojny. Mhm. Albo film Gdzie jest Nemo, który uczył dzieci, że rybkom jest lepiej w dużym oceanie niż w małym akwarium, a po premierze okazało się, że popyt na urocze małe rybki, a co za tym idzie na ich połów, znacznie wzrósł i spowodował bardziej masowe ubezwłasnowolnianie rybek niż pozostawianie ich w naturalnym habitacie. Mamy jeszcze ironię losu, czyli Beethovena. Nie, nie, nie chodzi o tego wielkiego Bernardyna, chodzi o tego wielkiego kompozytora, który stracił słuch. Serio? To się nie powinno nazywać ironia losu, tylko losowa ch**a z rodzynkami, goddammit! Ironię odczuje też na pewno każdy kot, który zatrzasnął łapę w pułapce na myszy, albo każdy seryjny zabójca prostytutek, który zupełnie przez przypadek trafił na prostytutkę dorabiającą po godzinach jako seryjny zabójca. Wy również możecie stosować ironię, na przykład kiedy szef kpiąco się do was wykrzywi, a wy mu grzecznie powiecie, że ma najmilszy uśmiech na świecie. Wiecie, wyzywanie go od palanta może i daje większego powera, nawet jeśli zrobimy to we wnętrzu swojej czaszki, ale ironia, moi drodzy, to cecha ludzi wyjątkowo silnych w swojej słabości. Ironię bez grama ironii, ani żadnego innego grama przedstawił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś poznamy kolejny wynalazek językowy, bez którego komunikacja międzyludzka byłaby naprawdę bardzo trudna. My to nazywamy partykułą nie, Rosjanie mówią niet, Niemcy nein, Amerykanie no fucking way, a praczłowiek mówił po prostu e, e. Zaprzeczenie powstało prawdopodobnie wtedy, kiedy pierwszy praczłowiek chciał odbyć stosunek w trójkącie ze swoją prakobietą i stadem okolicznych mamutów, a ona nie za bardzo chciała. E, e, no fucking way. Oni mieszkali w Ohio. Zresztą wtedy trzeba byłoby to chyba nazwać nie trójkątem, tylko jakimś wielokątem. Albo jeśli stado duże, to nawet kołem. Nieważne. Bez powstania zaprzeczenia nie mógłbym powiedzieć, że to przed chwilą było nieważne, bo w czasach przedzaprzeczeniowych wszystko było ważne i na wszystko trzeba było się godzić. Jak ktoś cię pytał, czy masz ochotę na pizzę, a ty już miałeś pizzy po dziurki w nosie, jak żółwie ninja, to nie mogłeś powiedzieć nie, no bo nie miałeś nie. Jadłeś tą pizzę, tę, a w ramach rewanżu proponowałeś takiej osobie zabawę na zjeżdżalni zbudowanej z tarki do sera. Albo założenie na siebie dwudziestu kilogramów ładunków wybuchowych i wbiegnięcie na dworzec kolejowy z jakimś durnym okrzykiem, na przykład kocham Miley Cyrus albo Allah Akbar, cokolwiek. Swoją drogą, wtedy wszyscy kochali zarówno Miley Cyrus, jak i Allaha, no bo jak się nie umiało powiedzieć, że się nie kocha, to się zawsze mówiło, że tak się kocha, nieważne co to było. Problem pojawiał się na przykład przy fundacjach charytatywnych, bo podczas akcji Nie jesteś sam, każdy był sam. Problemy tego typu zaczęły się zresztą już w starożytności, bo kiedy Seneka powiedział, że przystoi mężczyźnie bać się ciężkiej pracy, to wszyscy mężczyźni usiedli na kanapie i na dupie i nie było komu domina układać, czy Cokolwiek oni tam robili w tej starożytności. Później też był niezły ząg, bo nie boska komedia nazywała się Boska Komedia. Dokładnie tak samo jak Boska Komedia. I uczniom się już wszystko kompletnie popieprzyło na maturze. Na szczęście wszyscy pozdawali, no bo przecież nikt nie mógł nie zdać. A wszystko dzięki pramężczyźnie, prakobiecie, pramamutom i prawielokontom. No fucking way przedstawił Maciek Frączyk, czyli krytyk, krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym niezwykłym daniu, bez którego nie przetrwałby ani żaden student, ani tym bardziej żółw. Przed wami pizza. Żarcie uniwersalne i co najważniejsze, nie wymagające od użytkownika umiejętności posługiwania się nożem, widelcem, ani tym bardziej łyżką. Pizza to bez dwóch, ani nawet trzech, ani nawet czterech zdań najpopularniejsza potrawa w historii wkładania pokarmu do jamy gębowej w celu przeżucia i wydalenia. Prawdopodobnie gdyby powstała wcześniej, odegrałaby jeszcze większą funkcję w historii gatunku Homo sapiens. Pizzeria Antonio, w czym mogę pomóc? E, dzień dobry, tu Jezus Chrystus. Robimy sobie takie małe party pożegnalne z kolegami i chciałbym zamówić e, sześć dużych pepperoni z dowozem. To będzie razem trzydzieści srebrników. Judasz, wziąłeś portfel? A czas oczekiwania to około siedemnaście godzin, bo nam się najszybszy osioł transportowy zepsuł. Nieważne. To, co powinniście wiedzieć, to fakt, że coś w stylu pizzy podawano już w starożytnej Grecji, a współczesna wersja tej potrawy powstała w okolicach roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego, kiedy Neapol odwiedziła królowa Włoch o imieniu Margarita. To się nazywa milion zbiegów okoliczności na sekundę! Laska, która nazywała się Margarita, pojechała do Włoch i została poczęstowana pierwszą w historii Margaritą. To tak jakbym ja pojechał do, nie wiem, Holandii i na obiad dostał pierwszego w historii pieczonego frączyka z frytkami. Czy to nie jest najgenitalniejsza rzecz, jaka może się przydarzyć człowiekowi w jego szarej egzystencji? Spróbować dania, które nazywa się dokładnie tak jak ty? Nice! Największymi fanami pizzy są oczywiście żółwie, szczególnie te wojownicze i z przerośniętym karkiem i zmutowanym szczurem w roli ojca. Prawdziwe żółwie też lubią pizzę, ale muszą ją zamawiać z tygodniowym wyprzedzeniem, żeby mieć chwilę na odłożenie słuchawki i dotarcie do domofonu. Drą! Pizzeria Antonio, w czym mogę pomóc? Jestem żółwiem i chciałbym zamówić pizzę. Tylko proszę długo pukać, bo trzeciego dnia podróży do domofonu muszę skręcić po portfel. Znaczenie historyczno-zoologiczne najważniejszego dania wszechczasów zaraz za kanapką z nutellą przedstawił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym niezwykłym wynalazku, bez którego wielu z was, udających normalnych ludzi, czekałoby teraz na romantyczną, zakończoną analem randkę pod więziennym prysznicem. Przed wami łopata. Prastare narzędzie do zakopywania zwłok. Oficjalnie łopata została wynaleziona, aby podnosić i przenosić sypkie materiały, ale każdy szwarc charakter trynkiewiczowskiego dramatu powie ci coś innego. Nie, łopata nie służy do naładowania na taczkę węgla, tylko do zakończenia randki w taki sposób, żeby do końca życia nie musieć przeżywać miłosnych uniesień w otoczeniu wydziaranych kolesi w piżamach w paski. Homo sapiens to tak rozkoszny i przyjazny gatunek, że zakopywanie innych jego przedstawicieli towarzyszy nam od bardzo, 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 bardzo do dwudziestej potęgi dawna. Pierwszy psychopatyczny zabójca, któremu zamarzył się romantyczny wieczór przy zapachowych świecach i rzeźnickich tasakach, wpadł jak śliwka w kompot, kiedy do jego zapyziałego mieszkania wpadła policja. Potrzeba matką wynalazku, więc kolejny psychopatyczny morderca zamiast po randce wcisnąć ciało prostytutki tradycyjnie do szafy i powiesić zapachową choinkę, żeby nie było czuć, postanowił zakopać ją w ogródku. Adam Słodowy, zrób to sam. Kopał tak w tej ziemi gołymi rękoma, ale szybko okazało się, że ukrywanie zwłok to wcale nie sadzenie pelargonii i przydałoby się jakieś narzędzie. Psychopata, mimo bardzo specyficznych relacji, jakie budował między ludźmi, miał wystarczająco dużo wyobraźni, aby przymocować kawałek blachy do kija i w ten oto sposób zapoczątkował modę na filmy gangsterskie. Robert De Niro i Joe motherfucking Pesci nie zliczą wszystkich trupów, które zakopali gdzieś na pustyni, aby rozwiązać swoje problemy. A zwykle problemem gangsterów było pozbycie się ciała z bagażnika. Podobno w latach dwudziestych to było tak powszechne, że kiedy gangster kupował nowego Cadillaca, to dostawał trupa w bagażniku gratis. Wiecie, żeby udowodnić, że pojemność bagażnika na pewno sprosta jego oczekiwaniom i nie trzeba będzie nikogo kroić. Bo to już jest niehumanitarne i chore, no czy was pogięło? Historię łopaty przedstawił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.